Także
No, pole position.
jakby gdzieś z boku raczej.
Wiesz co, to jest dużo wymagań. Najpierw trzeba ruszyć, to jest już pierwsze. Drugie, trzeba zahamować do pierwszego zakrętu i tu już 50% odpada wstawki w tych dwóch punktach. Więc jakby myślę, że nie ma się co przejmować.
Focus on those lights, mate.
Zapal światła, bo potem wiesz, się ściemni i zapomnisz.
Let's seize our chance in the first corner.
Jestem przygotowany.
Dobra, plan będzie kontyzacji wykonał. Aha. Zrobił obronę w swojej linii.
O! Ale Sir mnie pokonał.
Teraz ty robisz obronę linii. No nikt mi T-Bola nie sprzedał? Aż dziwne. To taki wystawiony.
Sam sobie sprzedałeś.
O, to była obciereczka lekka.
<laughs> Tak widziałem.
Laso mi to za 500 zł zrobił.
A tu widzę jakąś taką bardziej szkodę całkowitą.
Oj, tam lusterko może trzeba będzie kupić. Nie no, odpuściłem tam gazu grubo, ale nie wystarczyło. A ty gdzie kolegę zgubiłeś?
Nie wiem, stracił się.
Co tam się stało? Szkoda całkowita, kurwa, już wymyślił. Lekka obciereczka.
Już jak dachowania nie było, to nie zaliczone.
Tak.
Na nożniczku nie za szybko się jeździ.
Ale blokowałem wewnętrzny. Szkoda całkowita, Krzysiu, moim zdaniem. Wyprostuję cię w nagrodę.
Tak się blokuje wewnętrzną. Wiem, że dwóch lapów nie przejedzie.
Pewnie mu tam herbata się gotowała albo coś. Tutaj nie, tak?
Czapka się zagotowała.
Tu coś nie za bardzo się udało, ten skręt, nie?
Szkoda całkowita. Nie no, auto skrojone na toskańskie drogi moim zdaniem. Na szkodę całkowitą właśnie zrobiłem, tym razem po lewej stronie auta. Chyba nie mam już obu lusterek.
Nie musisz się za siebie oglądać. I mniejszy opór, także same plusy.
No okej, dobra, skoro tak, przekonałeś mnie. Więc te pierwsze półtorej okrążenia mnie przekonały, że nie wszystko jeszcze tutaj idealnie umiem zrobić. O, szkoda u ciebie z lewej też. Kurde, teraz by się te lusterka przydały.
Lustereczko do wymiany, no po prostu.
Teraz by mi się te lusterka przydały nagle.
Pilnuj krawężnika, znaczy ten chodniczka.
Miałem na niego baczenie teraz.
Widziałem, wszystko tam wymierzone idealnie.
No, teraz to zażarło. Uważaj tu na prawą barierkę. Dołącza się ten typ znowu, czyli zrobił tą herbatę.
A, to teraz wyjdzie posłodzić.
Krzysiu, nie umiem tego pierwszego nawrotu. Próbowałem tak szerzej zarzucić, ale nie pomogło.
No dobliżyłem się tam do ciebie, to fakt. Ale nawet nie wiem, co ci powiedzieć. Może lepiej skręcaj i wolniej jedź? O.
Na jedynce może spróbuję.
Nie, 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 jedynka to nie jest chyba ta droga.
To auto ma nawet chyba dobrą jedynkę w przeciwieństwie do tych niemieckich szrotów. Jedynka była tak od parady tylko.
O, mam zakręty.
A tu jest aż 17, a mam 16. Którego nie mam.
Nice, clean cornering.
Mam.
You're really nailing these lines.
Ostatni był tu właśnie. Dobra, chyba nie warto zrzucać biegu. Dalej nie umiem. Za wolno jechałem dla odmiany. Jeszcze zręczny nie próbowałem w sumie.
O, nie wyszło. Ale bez kary. Bo zwolniłem, to pewnie dlatego.
No, oczywiście, że dlatego. Oddałeś po prostu cały zyskany czas.
Ach, nawet podwójnie.
O, jeszcze się ukarałeś sam na dodatek.
Robiłem sobie z zakrętu szykanę.
Trochę tak było.
O,
No, albo szkoda całkowita jak nic.
Tokio Drift po prostu.
Też musnąłem ten krawężnik, co ty, ale chyba miałem mniej gazu wciśniętego i dlatego nie posunęło mnie tak bokiem aż jak ciebie.
Musnąłem murek.
Nie wiem, czy to nic nie daje. Nie wiem, czy to nie pomógł. Nie umiem tego zakrętu po prostu.
Nie no, coś tam dał. Mogłem cię łatwiej wyprzedzić.
Auto owszem zahamowało, ale nie obróciło się, więc coś tutaj niekoniecznie.
No wcześniej gaz. Zewnętrzna, to się dobrze nie skończy.
Robi się ciemno powoli. Oszczędziłem tam na hamulcach niestety i nie opłaciło się.
Zastanawiałem się, jeszcze corner cuta tam nie dostaniesz.
Tak, też się ustawiałem.
Zwłaszcza, że ci pomogłem.
Ale że zwolniłem, więc wiesz.
No, rozumiem. A, znowu chujowy. Bo ciemno już, o.
A. Światło już zapalę na wszelki wypadek. Szkoda całkowita, Krzysiu, za szkodą u ciebie. Już chyba 4 auta skasowałeś w tym wyścigu.
Nic nie dotknąłem teraz, halo. Po prostu jeździłem sobie po krawężnikach. A ćwiczyłem to nawet golfem, także wiesz.
Okej, no ale oj.
Ja wiem, jak się jeździ po krawężnikach.
Wiesz. Amortyzator albo tam
Final lap, final lap. Push for the win. Do whatever it takes.
inny wahacz złamać, to też szkoda całkowita moim zdaniem.
O, jak masz 20-letniego golfa, to tak. Ale w takiej Sylwii to chyba nie.
Nie umiem pierwszego zakrętu nadal. Silvia też jakoś młoda nie jest.
No ale to taki klasyk pewnie już.
No może być troszkę więcej wart niż twój Golf, tak.
Powiedziałbym, że nawet moje wszystkie trzy golfy. Chociaż... Nie wiem, ile taka Sylwia może stać teraz.
Oj. Oj dużo.
That's your best first sector so far.
Dużo?
Nice one.
Myślałem, że mi oczy zachodzą, myślałem, że mi oczy zachodzą mgłą, a tymczasem się okazało, że ty światłami mi świecisz.
Tak, to już widać. Tak, światła. To już ta pora. Ale pięknie się zrobiło.
O, wreszcie.
Uuu, pojechałeś, to dobrze, brawo.
I to z pressingiem na plecach, wiesz.
Tak, tak, tak. Ze świeceniem światłami lusterka. Ale tu ładnie w tym miasteczku, po ciemku. Dobry wyścig.
No to i tak ten ostatni to nie był mój najszybszy.
No tam w miasteczku ci coś nie poszło. Ale szczęście dla ciebie, tam jest ciasno.
No, troszeczkę. Troszeczkę za szeroko.